Cześć i witam na kanale Chef's Gear Polska. Jeszcze nie tak dawno pokazałem Wam nieco innego gofra oraz zrobiłem niskokalorycznego fit corn doga. A dzisiaj czas na bąbelki. Zapraszam do oglądania. Każdy, kto bywa nad polskim morzem, bądź przeszedł się po Karpaczu lub Krupówkach, na pewno natknął się na bąbelkowe gofry. Zazwyczaj naładowane są lodami, karmelem i całą masą chemicznych posypek, ciesząc tym samym podniebienia tych najmłodszych gości. Ja więc chciałbym zaproponować nieco zdrowszą wersję, ale typowo dla dorosłych. Ponieważ nie znalazłem niczego innego podobnego w necie, to mogę to danie nazwać po swojemu, a nazywać się ono będzie Bąbelkowa Bomba. A jest to taki typowo bąblowo-gofrowy burger zalany serem. Zacznę jednak od ciasta, a ponieważ ciasto już robiłem w poprzednich odcinkach, to teraz w dużym skrócie. A więc ubijam białka, mieszam mąkę, sól, proszek do pieczenia i wykańczam pianą. No teraz to już może sobie stać i czekać, aż będę miał pozostałe składniki, czyli cebulkę karmelizowaną, relisz pomidorowy, chrupiący boczek i dwa półkilogramowe burgery oraz oczywiście topiony ser. Zawczasu jednak przygotuję sobie zimne składniki, czyli pomidora, pikle i sałatę. Następnie cebulę pokrojoną wrzucam do garnuszka z odrobiną masła i duszę, aż się zredukuje do konsystencji dżemu. Następnie wykańczam octem balsamicznym, solą i pieprzem. Pomidory kroję w ćwiartki, dodaję koncentrat, pomidory z puszki, miód oraz na małym ogniu również redukuję do gęstej masy. To można zblendować, ale ja sobie zostawię taką rustykalną, gęstą. Boczek wykładam na blachę i do pieca, aż się schrupnie. A teraz na szybko smażę burgery. Mięso tylko przyprawiłem solą, pieprzem i czosnkiem. Tu więcej nie trzeba. Po uzyskaniu równej karmelizacji wykańczam je w piecu, bo są niemałe i na patelni to na pewno chwilę zajmie. Na koniec zwieńczenie mojego dania, czyli sos serowy.
I jak już wszystko mamy gotowe, no to oczywiście smażę gofry. No, to teraz składam to monstrum. Wydaje mi się, że za to powinienem dostać nagrodę albo bardzo surową karę. W każdym razie po zjedzeniu czegoś takiego naprawdę trzeba pójść albo na długi spacer, albo chwilkę pobiegać. W każdym razie u mnie już ślinianki pracują, zatem dziękuję bardzo za oglądanie. Będziemy wielce wdzięczni za wszystkie lajki i suby. Do zobaczenia!